Siema widzowie, dziś witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. No oczywiście kontynuujemy dalej serię naszego survivala. I w dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie do kopalni, tak? No i za to, że zostawiliście dużo łapek, nawet dwadzieścia u Kacpixa, witamy nowego członka.
Siemano widzowie.
<laughs> Jest to Milek! <laughs> Siema Milek. E, y, to jest nasz nowy członek na survivalu. Fajny.
No i teraz pójdziemy zaraz do kopalni. My wcześniej daliśmy kilka itemów Milkowi i jak zostawicie dwadzieścia łapek u mnie albo u Witixa pod jakimś nowym filmem, to dodajemy nową osobę.
Y, jeszcze nową. I oczywiście przypominamy, że tutaj będzie mega zadyma, jak oczywiście będziemy robić tak, że tu będzie tyle osób, to to dosłownie jak jakaś anarchia będzie tu. No wie, wiecie o co chodzi, dlatego lepiej, żebyście zostawiali łapki w górę. Yy, piszcie w komentarzu, jaki y, ma, y, powinniśmy mieć cel na następny odcinek, y, co mamy zrobić. Y, no i...
Ej! Chłopaki!
Tak?
Mamy tego, bo my będziemy potrzebować później totemów, co nie?
No tak. No.
No.
Mamy tego gostka tutaj, co daje totemy.
Serio? Gdzie?
Róbcie dziurę, róbcie dziurę, róbcie dziurę szybko.
Co?
Oj, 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 oj.
Ojej, oj, oj, na początek odcinka taki.
Nie ruszaj się.
Dziurę, róbcie dziurę, a nie pode mną!
Początek odcinka.
Nie pode mną dziurę!
Dobra, no to, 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 to. Rób dziurę.
<laughs> Rób dziurę! Kop dziurę!
O, tu, nie, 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 no nie.
Staszek, kop dziurę! No to stop, stop, stop! Dobra, ja, ja, ja szybko tam skakuję. Dobra.
Dobra, dobra, ale, ale to mamy, ale to mamy. Dobra, jeszcze takie coś na odcinek, dobra, ja go zabudowywuję.
Mamy to. Dobra, mamy to.
Jeszcze takie coś, o, ja nie mogę, dobra.
Dobra, na początku odcinka.
No to dobra, to my pójdziemy spać yy, i przy okazji idziemy szukać kopalni, dlatego widzimy się, jak już poszukamy kopalni. Dobra widzowie, jesteśmy już, znaleźliśmy taką oto kopalnię. W sumie trochę mała.
Boże, o Boże.
Tutaj jest, o, no.
No taka...
Ja bym wam radził się kopać pod ziemię.
Właśnie mi się wydaje, widzowie, że tutaj będzie chyba za mała ta kopalnia. Lecz jeszcze poszukamy.
Ej, bo ja poszłem gdzieś bardzo głęboko w dół.
Ej, jak bardzo głęboko ci tu gdzieś jeszcze nie... Żyj ta kopalnia.
O, tam chodźcie. Tu może coś będzie. Tu.
Ja.
A tam byłem.
A tu?
No byłem tu. A tu, tu mnie nie było, chodźcie tam.
Nie było tam nic.
Myślałem, że tam na dół.
Chodźcie.
Jak widzowie, widzowie, my, my żeby...
Ej, tu, tu jest, tu jest bardzo dużo rzeczy.
Widzowie, my idziemy szukać jeszcze innej kopalni i, i zaraz wracamy. Dobra widzowie, a więc idziemy szukać nowej kopalni. O, ja nie mogę, widzowie, znaleźliśmy coś.
Ja znalazłem, bo wy nie mogliście. <gasps> Ej, tu mamy jeszcze tego.
O, ja nie mogę, widzowie. Dobra, Milek, chodź, Milek, chodź. Szybko tutaj musimy jakoś to przejść.
Byłem prawie.
Oczywiście pro, pro player z mojej strony. Oni dopiero to mówią.
Nie, chyba z mojej nie.
Miłosz, skacz na to, skacz na to.
Dobra, kto ma, kto ma psykę skoczyć na mój dirt?
Ej, dobra widzowie, odnaleźliśmy właśnie jakoś... O kur...
Ja odnalazłem, bo...
O kur... O kurde.
Dobra, i naszym celem jest dzisiaj zdobyć pierwsze żelazne sety.
Dobra, ja już widzę kilka żelaza, dobra.
Ej, mam bardzo, mam bardzo... Ej, patrzcie tu, patrzcie
Nie schodzimy tam niżej i, i ja to wziąłem.
Widzimy... Dobra, na razie zbieramy żelazo.
tu.
No, nie schodź tam, nie schodź mi.
O tym, że zginę w tej kopalni.
Nim jest pięć. Widzę, mamy spawner.
Widzowie, spawner.
Widzowie, spawner.
Dobra, widzowie, pierwsze żelazo na serwerze survivalskim.
<laughs> Ej, ej, wyciągnijcie, wyciągnijcie te płyty.
Pierwsze żelazo, widzicie to? Widzicie to?
Wyciągnijcie zaraz te płyty.
Ale mamy już...
Jakie płyty?
Dobra, masz. Dawaj, dawaj, dawaj.
Jeden, drugie żelaza i teraz kraftujemy kilof.
No. Czekaj, Witix, Witix. Ja chcę.
Pierwszy kilof.
Witix, ja chcę, bo ja pierwszy... Ja znalazłem, ja chcę.
Żelazne reguły i przekazujemy to Kacpixowi, który on poświęci nam ten moment.
Daj. Ja mogę...
Poświęci nam...
Poświęcę, tak, poświęcę, nie no, już idę, już idę po dzwonek.
Tak. I teraz mamy to pierwsze diamenty, pierwszy achievement diamenty. Brawo Kacpix, ile tam ich jest?
Nie pierwsze będą zaraz drugie. Zaraz będą drugie.
Trzy! Co, ty, co z tym zrobimy?
Mm, y, dobra, czekaj, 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 wywiad, wywiad, wywiad. Dobra. Ja bym zrobił z tym, czekaj, czekaj, dobra. Y, ja bym z tymi diamentami, no, zrobił taką jedną rzecz.
Szkielet mnie zabija.
Jaką?
Ginę.
Enchant, bo enchant to jest bardzo przydatna rzecz.
No mi się wydaje, że też bym y, chciał zrobić enchant.
Witix, masz, łap.
Jak se...
No i pierwsze niezłe wdzianko!
Ta pierwsza część.
Teraz to mam.
Dobra, ja id- wy zbierajcie tutaj, ja idę po jakieś pierwsze żelazo.
Trzy. I dobra. Dobra, ja zaraz tam będę.
I to jest dosłownie region śmierci.
Nie! Widzowie, to co się dzieje na, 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 na tym odcinku, to ja po prostu nie wiem.
Ej, ej, na razie...
My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid.
Dobra, wbijam do ciebie. Mamy to.
Chodź.
Jest!
Chodź, chodź, chodź. Ma, masz trochę jedzonka.
Rzucaj, rzucaj.
To, to, yy, czekaj, tarcza, gdzie jest tarcza? Masz tarczę. Let's go, le musimy, musimy tam bić.
Kilof, a masz żelazo?
Mm, ej, mam żelazo, chodź, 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 chodź za mną.
A to tu było.
Tam nie wbijesz, tamtędy nie wbijesz, nie idź tam. Musimy naokoło, chodź. Tędy.
Poczekaj. Czemu to się nic nie przepala?
Tędy musimy. Tam się nic nie przepala, Witix, nie możemy tu być, bo tutaj się moby zlatują. Tutaj y, musisz mieć, y, ty, tu, nie idź tam, Witix. Nie przeżyjesz tam. Chodź. Tędy trzeba przejść i musisz mieć full H P. Wtedy musimy full wlecieć i od razu biegniemy do tego, do tej skrytki, okej?
Dobra, dobra. Nie no, co ty robisz? Ej, właśnie ja tutaj byłem, tu byłem.
Aha.
Ale, ale masz moje żelazo, te trzydzieści żelaza?
Mam. Chodź.
Dobra, to to najważniejsze, bo ja tam miałem najważniejsze tylko...
A Witix, musisz full lecieć za mną. Wie, czy wiesz, tam do naszego schronu. Full. Nie możesz się nawet zatrzymać na sekundę. Biegniesz?
Tak? Ale ekscytacja, widzowie.
Ej, wskakuj, wskakuj. Tylko? Let's go.
Widzowie, udało się, let's go.
Właśnie, Witix, skończymy na tym, na tym miejscu odcinek?
Tak, tylko mój, masz, to przepalaj to żelazo.
O, ej, tu jest strasznie dużo drewna i dzięki temu będziemy mogli to przepalić.
Kończymy odcinek na tym, gdy będę miał full żelaznego seta. Razem z Kacprem. Jestem taki. Bam, bam, no i jestem taki. A więc widzowie, jak wam się podo- spodobał odcinek, zostawiajcie łapki w górę. Dołączyła nowa osoba, tylko ja jej tu teraz nie mam, ponieważ zagubiła się w lesie.
Milek.
I oczywiście tutaj to zrobimy sobie poza odcinkiem już, jak nam zostanie jakoś żelazo, zrobimy sobie, o, tutaj te rzeczy żelazne, wiecie, mieczyk, e, kilof i, i tak dalej, i te rzeczy wszystkie. No i ja myślę, że w, y, na tym odcinku już y, to będzie wszystko. Zostawiajcie łapkę w górę, dlatego, ponieważ jak zostawicie dwadzieścia łapek w górę, dołączy kolejna osoba. Wyobraźcie sobie, jakby to wyglądało, gdyby było trzydzieści osób, jaka to była anarchia, byłyby różne sojusze i tak dalej. Dlatego jeśli byście chcieli więcej osób i zniszczyć całkowicie ten serwer nam, choćbyśmy tego nie chcieli, to zostawiacie łapki w górę. Ja już nie przedłużam, no i nara.